Siemka wszystkim, z tej strony Guga. Jak widzicie, e, skończyłam, skończyliśmy, e, znaczy skończyłam tamten odcinek w takim dość nietypowym, dość nietypowym miejscu. Em, I teraz mi się wydaje, że muszę tam pobiec, bo ten koleś otworzył drzwi. Ale ja go cały czas tam słyszę na dole. Nie widzę, ale słyszę. Tutaj się nie da chyba zeskoczyć, bo on chce od razu wejść na ten gzyms, więc mi się wydaje, że muszę chyba zejść tam na dół. Ale jak on tutaj gdzieś chodzi... Widać go czy nie widać? Nie widać go. Będę darła jabłkę. Będę. Dobra. Um, tu jakby co można się ukryć. Dobra, co? Otwieramy? Otwieramy czy nie otwieramy? Bo to jest pytanie. Exit. Wow! Można zamknąć. Dobra, chyba... Chyba, chyba, chyba się udało. Dobra, bateria jest potrzebna jak na gwałt, normalnie. Dobra, on chyba za nami nie pójdzie, mam nadzieję. Zmieńmy sobie baterię. Okej. Gdzie my wyszliśmy? Na skróty. Super. Okej, to teraz tutaj idziemy. O kurde! Co ty tutaj robisz? Jaka mordka. I znowu jest goły. Jezu, coś z wami? Haha, nie otworzysz sobie tutaj. Nie otworzysz. <gasps> Jejku, jejku, dobra. Wiecie co, ja to pierdzielę, ja idę do góry. On niech sobie tutaj stoi, niech sobie siedzi. Ja sobie spadam, do widzenia. Okej, pełźniemy na górę. O! Dlaczego mi zamknęłeś te drzwi? No dlaczemu? Ej, on to robi specjalnie. Myślicie, że mogę użyć tej windy? Dobra, tędy się też nie da. Więc chyba zostaje tylko winda, tak mi się wydaje. Tutaj się rady, raczej nie da. Potrzebny klucz. Skąd ja mam... Aha, mam klucz czy nie mam? Ja nie mam klucza. Skąd ja mam wziąć klucz? Przepraszam bardzo.
Wszystko pozamykane, naprawdę. Okej, tu się otworzyło, więc obczajmy. Ta muzyka wcale mi nie pomaga w, w skupieniu się. Wręcz bardzo przeszkadza. Zawsze tam, gdzie radio, przeważnie leży bateria. Zauważyłam. Okej. Otworzyć czy nie otworzyć? Kto tam stoi? Ja się boję. Czy co ja się boję? Dobra. Kamero, nie wariuj teraz, błagam cię. Nie wiem, czy mam iść. Kto to jest w ogóle? Kim jesteś? Dobra, to chyba nie jest nikt straszny ani ważny. Zamknięte. Dobra, teraz tylko, żeby znaleźć klucz. Tu otworzyć można. Gdzie jesteśmy? Gdzie jesteśmy? O, chociaż ta muzyka trochę ucichła. Czy nie? Co robisz? Ale ten akurat stół nie wygląda zbyt na zniszczony. Okej, idziemy stąd, spadamy stąd. Co teraz? O, można tędy przejść. O, jest! To jest, czy to nie jest to, czy to nie jest to miejsce, które on mi zamknął? Chyba tak. Sprawdźmy, czy nie ma tu bateryjki może w tych kiblach. <clears throat> Głupi pomysł, ale zawsze coś. Pełno, pełno tutaj ludzi, co wam? Patrzcie. Mi się wszyscy modlą. Ja pierdzielę.
Wow. Dobra, tutaj nic nie ma. W tych pokojach tylko się modlą, z tego co widzę. Aż w końcu natrafię na taki, z którego coś na mnie wyskoczy. Okej. Znowu radyjko i bateryjka. No raczej się nie da. Się teraz trochę zdenerwowałam. No bo co teraz? Tu w tych pokojach na pewno nic nie ma, chyba że gdzieś u góry. Żeby gdzieś przejść. No nie ma. O, okno. Myślicie, że mam tędy iść? Widzicie, czasem jednak dobrze sprawdzać dwa razy to samo miejsce. Jak się czegoś nie zauważy za pierwszym razem. Gdzie jestem? Wow. Cholera. God hates sickness. O mój Boże, święty, co tu się dzieje? <gasps> O mój Boże! Co tu się do cholery dzieje? Ale mam ciary. I znowu goli faceci. Nie. Ej, to jest chore, naprawdę.
My Job, you alone shall escape it, Alpha. This is your penultimate act of witness. The promise of the prophets was always freedom from death. And, and here it is. You will watch and record my death, my resurrection. And together we will be free. You are no longer in any danger. I fixed the elevator. It will take you to freedom. We will all of us be free.
O mój Boże.
No i jak mam stąd wyjść? Jak to wszystko jest pozamykane. O, jedźku. Tędy. Ja pierdzielę. Po prostu nie wierzę. Okej, gdzie jestem? Tutaj. Tu jest exit. Z której on strony biegnie? Z tej strony biegnie. No ale co ja mam do cholery zrobić? Nie rozumiem tego. No! Nie goń mnie, nie goń mnie. Zamknij, zamknij drzwi przed, mu przed mordą. Ja się pytam, co ja mam tu zrobić? Uuu! Wyginaj! Zamykaj mu drzwi. Będę ci zamykała wszystkie drzwi. Czy ja może mam znowu w tymi, tym oknem wyjść? Nie. Ałała. Ałała. Idź, idź. Co ja mam tu zrobić?
No. Tu zeskoczyłam, tak? Zeskoczyłam, zeskoczyłam. E, tu się nie da przejść i co? No jak się ruszę, to zaraz tamten frajer tu przyjdzie i tyle będzie. Dobra, które to były drzwi? Że było okno otwarte. Może ja mam tym oknem znowu przejść? Nie mam zielonego pojęcia. Szczerze mówiąc. Hmm. Mamusiu? Czekajcie, ja to zaraz obczaję. Tu by... Ojejku. Żebym ja naprawdę wiedziała, gdzie to biec. Aha, już, już, już zaczynasz mnie gonić, tak? Idziesz? Patrzcie, nie przyjdzie. Sobie tu otworzę w razie W. Ale co? Co się z nim stało? Cholera go wie, co się z nim stało. Mi się wydaje, że raczej tu w tych pokojach to wątpię, żeby... Aha, no już idzie. No to chodź, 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 chodź. Bum. Mi się wydaje, że chyba w tamtą stronę musimy znaleźć jakieś przejście. Skąd on przyszedł? W prawo albo w lewo. Tu są kible. Ej! Ej, a tutaj? To stąd przyszliśmy. Wskakuj, maleńki! Patrzcie. Aha, to tu miałam wejść. Boże. O, terefere. Idź sobie. Ja pierdzielę. No i teraz mi się wydaje... Tak, czy nie? To jest ta kuchnia, z której przyszliśmy. Tak mi się wydaje. I tędy można było otworzyć drzwi? Chociaż nie pamiętam już. Dobra. Po prostu musimy wrócić. A tu wszystko pozamykane. Tu są drzwi. Ej, my tu byliśmy, czy nie byliśmy? Czy mi się po prostu już kićka? Nie, my zdecydowanie weszliśmy tymi drzwiami chyba. Dobra, nieważne. Ale skoro mamy klucz, to możliwe, że możemy użyć windy. Tak, możemy.
Więc możliwe, że będziemy prawie kończyć grę. Chociaż nie jestem, do... nie jestem tego pewna. Ło, co się stało? Czemu jadę aż do piwnicy? Jezu. Aha. Znajdź inne wyjście. No naprawdę, naprawdę. Super prezent, super prezent, naprawdę. Znajdź inne wyjście. Pod ziemiami. Dobra. Kończymy na dzisiaj. Zapraszam na kolejny odcinek i do zobaczenia. Pa, pa.